Okej, tamten chyba zostawił apteczkę. Hmm, dobra, zapiszemy tutaj. Weźmiemy te pistolety. I teraz pójdziemy na dół. Załatwimy tego kolesia tam. Okej, tam jest jeszcze ten pies. A tu jeszcze są kulki. Dobra, pozbędziemy się kulek. Bardzo ładnie. Aha. Jeszcze tego psa. Wow! Dobra, <laughs> już się przestraszyłam tych spadających, nie wiem, odważników, ciężarków. O, przy okazji zabierzemy mu. Okej. Okay. <laughs> Wow, shit. Nie wiem, dlaczego ten ciężarek mnie nie zabił. Dobra, wezmę dużą apteczkę, mamy ich dużo. Kurde, skąd ten gościu się tu wziął? To nie jest ten z góry, ten z góry dalej tam będzie siedział pewnie. A, tak, tu mamy apteczkę, tylko ja bym ją chciała wziąć. Bardzo cię proszę. <laughs> I teraz... Czekajcie, teraz musimy się pozbyć tego gościa tam. O, god, po prostu to jest bardzo dużo roboty. On gdzieś tu jest, czy jeszcze piętro wyżej? Aha, piętro wyżej. Dobra. Jesteśmy uratowani. <laughs> Nawet dużo amunicji nam zostawił. Wracamy do pistoletów na razie. I tu co jest? Um, nie wiem. Nie pamiętam. Nie idziemy tam na razie. <laughs> Uh, Okej. Czy coś nam jeszcze zostało do przeszukania? Chyba nie, bo wszystkie ciała przeszukaliśmy. Dobra, to zejdźmy na dół jeszcze. Oczywiście nie zabijmy się przy okazji. Mhm.
I tam mamy ten przycisk tajemniczy. Więc sobie go capniemy. Zaraz, czy tu kogoś więcej nie było? Aha! Wiedziałam. No zostaw mnie, brutalu. Idź sobie spać z rybkami.
Aha.
My pozbieramy apteczki. Haha, jaka jestem niezła. Dobra, teraz musimy wejść tam na górę chyba. Najpierw capniemy ten przycisk. Ile to my już nagrywamy? O, już pół godziny. Dobra. Zapiszmy. No to jest długi poziom, więc <laughs> trochę czasu tu spędzimy. Zwłaszcza przy moim zamulaniu. Okej. Otworzyliśmy sobie drogę na górę. No znowu mamy brzydkie szkło. Żeby się tu nie wrąbać. Tam mamy kolejny przycisk. O, tu wiem, że można y, nawet, bo to trzeba opuścić tą kładkę, żeby przejść na drugą stronę. Natomiast można to przejść y, jakimś tym banana skokiem, czy coś takiego, <laughs> omijając tą, mm, tą kładkę. Ale ja tego tak nie będę <laughs> robić. Ja przechodzę levele po bożemu. No. Ciachnij. No, wiedziałam. Dobra, nie wiem, czy dużo życia straciłam. Olać to. <laughs> Omijając szkło. <laughs> O, brakuje zapisów. Eee, myślałam, że... Dobra. Myślałam, że się złapie. To guzik. Dajesz, Lara. Dobra.
Jeśli pytacie, gdzie ta droga nas doprowadzi, to nie mam pojęcia. A przynajmniej nie pamiętam. Jezu. Dobra. Szczury wykończone. Czy jeszcze jakieś tu zostały? Nie. A, nie lubię takich wahadełek. One strasznie dużo życia zabierają, a jest problem z ich ominięciem. Okej. Jedno. A to drugie. Jak to zrobić? Tam bym musiała jakoś wskoczyć. Jak... O, dobra. O, świetnie. I tak, tam coś się spuściło znowu. <laughs> A, i klapa nam się otworzy. Ła, tak. <laughs> Ja nie wiedziałam, że tam jest to do ześlizgnięcia się. Trudno, musimy to zrobić jeszcze raz. Teraz mi się pewnie nie uda, bo tak jest zazwyczaj. Ale jak coś mi idzie za pierwszym razem, to... Okej, dobra, udało się <laughs> jednak. Jeszcze raz przycisk. Czy tam dźwignia, Boże. Czemu ja zawsze mówię na to przycisk? Nie wiem. Dobra, tam trzeba wskoczyć odpowiednio. Więc save. Okej. Okay. Ja bym poprosiła flarę tutaj. O. Dobra. Hmm, tu coś jest pod wodą. I tam coś jest, a z drugiej strony? Hmm. Dobra, bo gdzieś tu był smoczek, tak mi się wydaje. Dlatego zapiszemy. Tutaj będziemy szukać.
E, dobra, nie, tu... Co to za miejsce? Dobra, tu mamy um, do zebrania to coś. Ale chyba musimy sobie jeszcze coś tam otworzyć. Jakimś przyciskiem. Hmm, chodźmy jeszcze tędy. O! Tak, tu coś jest. O, wejdź tam. Tak, i tu jest przycisk. Tak, i otworzyliśmy sobie jakieś tam drzwiczki, którymi pewnie wyjdziemy. I tu powinien być smoczek gdzieś ten um, srebrny. Czy tam kamienny. Boże, nie nauczę się tego. Nie! Miałeś zanurkować! Och, ciężko się nią steruje. Tak, tu jest smoczek. Przepraszam za brak światła. No, zabierz go. Czemu ona miała taki problem z zabraniem tego smoka? Proszę cię, zapal światło, bo ja nic nie widzę. Okej. A co tu było? Nic. No dobrze, to... A, jeszcze się musimy babrać w tej wodzie, bo musimy wrócić tam z powrotem. Z drugiej strony. No, zanurkuj. Tak, i zabieramy to coś. I to jest relay box. I to nam będzie potrzebne chyba do uruchomienia windy. Dobra, wynosimy się stąd. Mamy wszystko, co trzeba. Tak, i wyszliśmy tymi drzwiami, tą zasłonką, która nam się otworzyła. Aha. Zasłonka z murkiem. Dobra. Czy tu się nam ktoś pojawił za ten czas? Zrespił jakoś nieprzyjemnie.
Hmm, chyba nie. Ale nie dowiemy się, póki nie zejdziemy na dół. Się zastanawiam, jak się dostać do tej windy teraz. <laughs> Ona chyba była gdzieś na górze. Ja mam straszne... Ja, ym... A, zapomniałam słowa. Jezu. Chciałam powiedzieć, że strasznie się gubię. Zwłaszcza w tym poziomie. No, niekoniecznie chciałam iść na górę. Dlaczego ty trzymasz wciąż flarę w łapce? Albo mam takie dziwne wrażenie. A, dobra, nie, nieważne. Yy... Poczekajcie, muszę się <laughs> zastanowić, jak się... Tutaj potrzebujemy klucza. Hmm. Czekajcie, może trzeba jeszcze coś innego załatwić, zanim wrócimy do windy, bo tutaj jest to jedno przejście. Nie pamiętam, do czego to przejście było. To są szczury, może słychać. Hmm. Pewnie znów przechodzę jakoś od dupy strony. A, Jezu! Co ty tu robisz? Jeszcze mnie szczury zjedzą. I jeszcze pies. Świetnie. Co jeszcze? Więcej szczurów? A, co on mi tu zostawił? A nie, to jest szczur. <laughs> Już chciałam to wziąć. Tak, weźmy sobie szczura do torebki. Na szczęście. Nie ma, on nic nie zostawia. Co to jest za piętro w ogóle? Nie pamiętam tego miejsca. Okej. Teraz już chyba pamiętam. Hmm. Tylko po co ja miałam tu iść, to ja nie wiem. Dobra, może chodźmy najpierw tędy, bo hmm. potem znowu się zgubię i, i będzie. Mam nadzieję, że mogę tu zejść jakoś bezpiecznie. To jest trochę wyżej.
Aha. Lubię rozwalać te szyby. <laughs> Fajny dźwięk. No, to jest coś zawalone. Bloczek do przesunięcia. I jakiś przycisk. Znowu mówię przycisk. Mm. A tam jest nieprzyjemnie, bo tam jest ten jakieś, jakieś brzydkie, yy, brzydkie, brzydka wentylacja, która posieka Larę na drobne kawałki, ale tam jest też klucz. Więc jak żeby inaczej, tam wskakujemy. I tam też gdzieś jest smoczek. Tym razem zielony bądź jedajtowy, jak to, o, jak to powinno się wymawiać. Mm. I teraz gdzie? Do góry nie. Ha, tam. Przed siebie. Nie! Okej. <laughs> Nie, nie sądziłam, że to tak wyjdzie, szczerze mówiąc. No dobra. A, szczury. Mm, tam jest ciemno. A, chyba muszę to przeskoczyć i tam gdzieś dalej. Okej. Nie, poczekajcie, bo jak się zbliżę, to to mnie poszatkuje. Albo... Um, <laughs> cóż. <laughs> Biedna Lara. Um, że tam na górę trzeba gdzieś wejść. Nie bardzo. No tędy raczej nie. Może czekajcie, trzeba to jakoś tak... O, właśnie. Skręciłam w locie, także Lara mi wskoczyła na to. Nie wiem, czy to tak powinno być. Nie pamiętam. Tak jest wygodniej skakać, jeżeli e, macie takie, takie, takie rzeczy przy skoczeniu. Dobra, i teraz idziemy po smoczka.
Aha. Nie wiedziałam, że tam jest wiatrak. <laughs> Boże, ile faili w dzisiejszym odcinku. Tak, niektórzy będą się cieszyć. Nie będę pokazywać palcem. Niedobrze. Cieszycie się z moich faili. Dobra. Teraz bardzo cię proszę powoli. Jeszcze jeden kroczek. I teraz jak ja mam tam zejść na dół? O, świetnie, udało się. Czy tu coś będzie chciało mnie zjeść? Nie. Haha, ukryty przycisk. Nie zgadlibyście, że on tu jest. <laughs> Dobra, ale to nie wszystko, bo my tu będziemy potrzebowali e, właśnie tego bloczku. Mm. Więc popchnij go jeszcze tam. Musimy go wyciągnąć stąd. Będzie nam potrzebny. I teraz będzie ta nudniejsza część, w której Lara przesuwa bloki. Tego chyba nikt nie lubi oglądać. Jak oglądam czasem speedruny, a są takie... Ło, czekaj. Ktoś tam... Ktoś tam jest. Lara, obróć się. Czekaj, może tam na górze. Dobra, olać go. Jak oglądam właśnie czasem speedruny i są takie miejsca, gdzie ktoś nie potrafił, że tak powiem, obejść elementu z przesuwaniem bloków, to, to sobie sama przesuwam, bo to jest strasznie nudne. Słyszę tam tego gościa na górze i mnie po prostu irytuje. <laughs> Teraz chyba to musimy wyciągnąć. No, słychać go. Jezu. Wrażenie, jakby tu był.
Okej, teraz sobie zejdziemy tu. Musieliśmy przesunąć te bloki tutaj, bo tutaj jest podwyższenie. Lara nie skoczyłaby na taką wysokość. A tak to bez problemu sobie poradzi. Jezu, ale miałam szczęście. Strasznie nie lubię takich wąskich korytarzy. Nie zostawiłeś mi nic, ty miernoto jedna. Ja pierdzielę. Dobra, zdobyliśmy jakiś klucz. Przynajmniej tyle dobrego z tego wyszło. I teraz chyba musimy iść jeszcze po jedną rzecz, która... Znowu szczury. God. Mm. Dobra, one chyba są na dole. Cia, tam są. Dobra, tam do tej wody chyba trzeba jeszcze iść, ale nie jestem pewna, czy w dobrej kolejności ogólnie to robię, czy tu jest jakaś potrzebna kolejność. Hmm. Zastanówmy się, czy tu da się przejść. Wydaje mi się, że ta kratka musi być otwarta. Hmm. Nie widzę tu żadnej podwodnej dźwigni, a wy? Dobra, nie wiem, nie widzę, szczerze mówiąc. Pewnie w złej kolejności właśnie poszłam. Mam jeszcze jeden szczur na górze. Dobra, ale przynajmniej oczyściliśmy <laughs> drogę z, ze szczurów <laughs> na przyszłość. Tak, teraz... Um... Aha, musimy się wydostać stąd i znaleźć drogę do windy. Okej, gdzie... A, zaraz, mamy klucz. Haha. Mamy klucz. Może to do tego ten klucz.
Tia, i to jest nasza droga do windy z powrotem. Bo chyba innej nie ma. Oczywiście pewnie tu się coś zrypie gdzieś. Okej, dobra, <laughs> nie. Dało się. Okej. Teraz czy to mamy otwarte, czy zamknięte? Pytanie, gdzie była winda? A tak, musimy wejść na piętro wyżej. Dobra, już wiem, gdzie jest. No, hopaj tam. Kobieto! No, teraz mi zejdzie. No, nareszcie. Tu była winda. Tu już sobie oczyściliśmy drogę. Mam nadzieję, że więcej ich nie powstanie. Dobra. I teraz... <laughs> No. Tak, relay box. Naprawiamy windę. Powinna jechać. Teraz e, zdobędziemy sobie właśnie um, trzeciego smoczka. Tak, poczekamy na razie, bo moglibyśmy tu wejść. A! Nie! <laughs> Shit! Lara, wspinaj się na tą <laughs> drabinkę. Tak, moglibyśmy wejść do środka po prostu i zjechać sobie tą windą, ale najpierw idziemy po smoczka.